To wyjątkowo dobra wiadomość dla uczniów ostatnich klas szkół podstawowych zarówno z Nowego Sącza, jak i z ościennych powiatów. Po spowodowanej pandemią kilkuletniej przerwie powracają targi szkół ponadpodstawowych. Organizatorem imprezy jest miasto Nowy Sącz.
Wracamy także do targów, sądeckich targów edukacyjnych, które w tym roku odbędą się 3 kwietnia, tradycyjnie przy Nadbrzeżnej 34 w hali Mosiru. Między godziną 10 a 14 będzie można się zapoznać z ofertą edukacyjną sądeckich szkół ponadpodstawowych. Mamy potwierdzone 27 placówek, które włączą się w organizację tych targów.
Udział w targach edukacyjnych potwierdziło, jak wspomniał prezydent, już 27 placówek kształcących na szczeblu ponadpodstawowym. Wzorcem lat poprzednich w trakcie imprezy będzie można poznać specyfikę danej placówki, uzyskać informacje o oferowanych profilach kształcenia, bazie edukacyjnej czy realizowanych programach edukacyjnych. Celem organizowanych targów jest oczywiście zaprezentowanie oferty edukacyjnej sądeckich szkół oraz wsparcie uczniów w wyborze dalszej ścieżki kształcenia.
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich uczniów szkół podstawowych, oczywiście klas siódmej, ósmej, żeby właśnie bezpośrednio zapoznać się z możliwościami edukacyjnymi w Nowym Sączu, bo jest to dobry moment na to, żeby taką decyzję, która przerzutuje na całe późniejsze życie człowieka, właśnie podjąć świadomie po zapoznaniu się z ofertą naszych szkół ponadpodstawowych.
Targi szkół ponadpodstawowych będą się odbywać w godzinach od 10 do 14.